Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chciałbym jeszcze raz powrócić do bardzo ważnej sprawy. Mam na myśli apel do władz III Rzeczpospolitej, władz Unii Europejskiej i władz narodów świata. Ten apel prezentowałem 2 tygodnie temu, ale może wielu naszych słuchaczy nie miało okazji tego apelu wysłuchać, wobec tego powtórzę cały tekst tego apelu. Konzentrationslager Auschwitz, 7 lutego 2015 roku. Apel do władz III Rzeczpospolitej, do władz Unii Europejskiej, do władz narodów świata. Kilkanaście dni po międzynarodowych uroczystościach 70. rocznicy wyzwolenia niemieckiego obozu zagłady Auschwitz podpisujemy ten apel w piwnicy bloku śmierci, obok celi śmierci świętego Maksymiliana Kolbego, w miejscu, gdzie zbrodniarze niemieccy po raz pierwszy użyli gazu cyklonu B produkcji IG Farben Industrie do zabicia we wrześniu 1941 roku około 600 rosyjskich i około 250 polskich więźniów obozu. Niemieccy ludobójcy, korzystając ze zbrodniczych, rasistowskich pseudouzasadnień hitlerowskiego ustawodawstwa, odmawiającego człowieczeństwa Żydom, Polakom, Romom, Rosjanom, masowo wykorzystywali cyklon B produkcji IG Farben Industrie do realizacji swych ludobójczych planów. W wielu krajach świata wykorzystuje się dzisiaj pigułkę RU-486 produkcji firmy Hess do masowego zabijania ludzi przed narodzeniem, poczętych dzieci. Przypominamy, że firma Hess powstała w wyniku przekształceń zbrodniczej IG Farben Industrie. Podobnie jak w tragicznej przeszłości próbuje się usprawiedliwić zbrodnię zabijania niewinnych ludzi poprzez arbitralne, irracjonalne, w istocie swoje rasistowskie próby odmawiania człowieczeństwa dzieciom przed narodzeniem. 7 stycznia 2015 roku decyzją Komisji Europejskiej dopuszczona została w krajach Unii bez recepty tzw. pigułka dzień po EllaOne firmy HRA Farmy powiązanej z firmą Hest. Pigułka ta w zależności od fazy cyklu kobiecego, w którym zostanie zastosowana, działa antykoncepcyjnie lub wczesnoporonnie, czyli powodując śmierć poczętej istoty ludzkiej w jej wczesnej fazie rozwoju, unicestwia życie poczętego dziecka. W ubiegłym wieku uczciwi lekarze, wykorzystując nowoczesną aparaturę medyczną, wykazali w sposób naukowy: życie człowieka zaczyna się w momencie poczęcia, a przecież prawo do życia jest podstawowym prawem człowieka. Z tego miejsca szczególnego ludobójstwa wołamy: każdy człowiek ma prawo do życia, każde poczęte dziecko także.
Nigdy więcej w Polsce, ani w jakimkolwiek innym kraju ludobójczych produktów firmy IG Farben Industrie i jej zbrodniczych kontynuatorów. Wyeliminujmy zamachy na życie ludzkie, zarówno te realizowane przez aborcję chirurgiczną, jak i środki farmakologiczne typu RU-486 czy ELA-1. Apel ten podpisali Halina i Czesław Chytrowie, animatorzy dzieła duchowej adopcji dziecka poczętego Archidiecezji Krakowskiej, Ewa Ekiert, członek Klubu Inteligencji Katolickiej w Oświęcimiu, Henryk Ekiert, prezes Klubu Inteligencji Katolickiej w Oświęcimiu, lekarz medycyny Krystyna Gebauer, Alfred Goraj, współpracownik tygodnika Rodzin Katolickich Źródło, profesor doktor habilitowany inżynier Janusz Kawecki, prezes Polskiego Stowarzyszenia Nauczycieli i Wychowawców, doktor inżynier Adam Kisiel, redaktor naczelny tygodnika Rodzin Katolickich Źródło, lekarz medycyny Grażyna Szczelina i doktor inżynier Antoni Zięba, mówiący te słowa, prezes Polskiego Stowarzyszenia Obrońców Życia Człowieka. Podpisanie nastąpiło w piwnicach Bloku Śmierci, tuż przy celi świętego Maksymiliana. Po podpisaniu tego dokumentu odmówiliśmy dziesiątek Różańca Świętego, litanię do świętego Maksymiliana, a potem podeszliśmy pod ścianę śmierci, gdzie modliliśmy się za ofiary niemieckich nazistowskich zbrodniarzy. Później przejechaliśmy do kościoła świętego Maksymiliana Marii Kolbego, gdzie uczestniczyliśmy we mszy świętej odprawionej przez księdza proboszcza Józefa Niedźwieckiego i na zakończenie tej mszy świętej po raz pierwszy publicznie odczytaliśmy ten apel. Prosiliśmy wtedy i teraz proszę wszystkich o modlitwę, aby ten apel dotarł do władz Rzeczpospolitej, do władz Unii Europejskiej, do władz narodów świata, aby ci, którzy sprawują władzę nad narodami, opamiętali się i w jakikolwiek sposób nie próbowali nawet kroczyć tymi zabójczymi drogami, którymi kiedyś kroczyło zbrodnicze IG Farben Industrie produkujące cyklon B do komór gazowych obozów zagłady. Chcę gorąco prosić o popularyzację tego apelu, ale także o modlitwę i działania obywatelskie. Proszę o listy do naszych władz, do prezydenta, premiera, ministra zdrowia. Wyeliminujmy jak najszybciej tą niosącą śmierć i niszczącą życie nienarodzonych istot ludzkich, ale także niszczącą zdrowie kobiet pigułkę dzień po. Szczęść Boże.